I was walking with the ghost.
Co to za gówniany świat, ja pierdzielę, aż mi się nie chce na nim grać. Jakie to jest straszne gówno, że nie mogę w to uwierzyć. Tak mi się to już nudzi. Jakieś wycinanie drewna, e, szukać diaksów na darmo. Nic nie ma co robić. Fuck. Ej, co to, co to, co to w ogóle jest? Co to jest za budynek? Jest tutaj jakieś wejście? Kurde. Ej, ktoś tam jest? Ktoś tam jest. Kto to jest? Hej, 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 kim ty jesteś?
Jestem osobą, która może odmienić tobie życie.
Ale jak ty chcesz mi odmienić życie? Tego życia nie, od- nie da się odmienić. Ono jest tak strasznie gówniane.
Jezu, przestań histeryzować. Jak chcesz, żeby twoje życie było lepsze, wejdź do tego pieprzonego portału i nigdzie nie uciekaj niczego. Uciekasz ode mnie, ja tobie nic nie zrobię.
Hmm, ale gwarantuję, że mi się nic nie stanie.
No tak, gdyby coś tobie się stało, to przecież bym ci nie kazał tam wchodzić.
O Jezu, i tak te życie jest gówniane, dobra. Wolę zaryzykować, ale ma być ono lepsze. Zaufam tobie. Dopiero cię poznałem, ale zaufam. Dobra. trzy, dwa, jeden.
O fuck, ale mnie boli głowa. Gdzie w ogóle, gdzie ja w ogóle jestem? Kurde. Ale nic nie czułem, żeby ten świat był na razie lepszy. Na razie jest taki sam jak tamten. Nic nie ma co robić. A na szczęście zostały mi te rzeczy. Kurde, jakieś zima, ale coś tutaj widać. Jakieś lepsze te. Jakieś lepsze są tutaj rudy. Jezu, muszę trochę drzewa, żeby ogarnąć. Co tam jest? Tam jest jakiś budynek. Ej. Gdzie tam idę? Czemu jestem w ogóle głupi, że gadam sam do siebie? What the fuck? Ciekawe, co tam jest. Co to za w ogóle budynek? Że ktoś jest tam i się dowiemy czegoś. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Gdzie ja jestem w ogóle? Może się dowiemy.
Bo ja nic nie wiem, nie? A fajnie to wszystko wygląda. O. Puk, puk. Ja pukam. Otwarte drzwi. Nikogo nie ma. Halo? Jest tam ktoś? Może ktoś je śniadanie? Nie, tam nikogo nie ma. Nikogo nie ma. A fajnie, fajnie tutaj tak wygląda. Jakby tutaj lepiej tam było, tak, tak bardziej wykulone. To fajnie by wyglądało. Fajnie. O, wypasione. Co tutaj jest? Tutaj, wow, łóżko jakie zarąbiste. My mieliśmy takie gówno, tutaj jest tak mega. Rybki. Wow, mega. Szafki, o, ten, mm, kurde, yy, grzebień i ta szczotka. Nic nie ma, nic, nic. Nic nie ma. Już, dlaczego jakąś trzeba po szafkach? Ktoś tutaj mieszka, ale fajna ta. O, fajnie tutaj łazienka. Właśnie nie myliśmy się już od dawna. Jak podróżowaliśmy, trzeba na razie wziąć prysznic. Chwilę. O, jak fajnie. O, jak fajnie. Na razie po tylu dniach. O, po tylu dniach. Dobra. O, po tylu dniach prysznic wzięliśmy. To się przemyje, umyję zęby. Dobra, wszystko jest fajnie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj nic nie ma. Ej, trzeba może jakieś wskazówki szukać. Wiem, wiem co najlepiej będziemy rozpieprzać. Bum, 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 wiem. Kilofem, kilofem, kilofem. Nic nie ma. Nic. Fuck! Jest, nareszcie jest jakiś tutaj safe. What the fuck? Ej, i co? Jakiś safe? Jeszcze coś... Może musi być na pewno tutaj. Gdzie to jest? Ogólnie mieliśmy żadnej zbrojki. O, mieczyk mamy drugi, o nawet mamy kokso. Ale spoko. Tylko boom będzie. Będziemy napieprzać. Dobra, idziemy coś tam szukać. Może coś tutaj będzie. Może trzeba pochodzić, poszukać. Trzeba się wreszcie dowiedzieć. O co tutaj z tym domkiem, come on. O co chodzi z tym domkiem w ogóle? Pełno jedzenia i tak mówię, że za darmo. Zobaczymy moją celność. No widać, słabo. What the fuck. Nie wiem, o co ogółem z tym chodzi wszystkim.
What the fuck, trzeba jak najszybciej się dowiedzieć, o co z tym chodzi, z tym domem, z tym portalem, bo ja nie wiem, o co z tym chodzi. W ogóle, kto tu wtedy był? Jakiś typek kazał nam wejść do jakiegoś portalu, chciał specjalnie nam odmienić życie, żeby było lepsze. Ale dlaczego? Kolejna rzecz. Kurde. Znów. Trochę się boję. Tu jest... Ja, magnetofon. C. Płytka jakaś, nie wiem, odsłuchajmy. O co chodzi z tym? O co chodzi z tym? Dobra, tutaj nic nie da, bo to tutaj nie jest do wkładania płyt. Gdzie to jest? O kurde, już się boję, jest to. Czemu to schował? Kurde. Uff. Trochę się boję, dobra. Wkładamy tą płytę i zobaczmy, co to jest.
Witaj, przybyszu, pewnie taka jedna osoba z dziwnym takim strasznym głosem kazała tobie wejść do portalu. Mi kiedyś tak samo e, kazała wejść do tego portalu, ale na początku nie chciałem. I jakoś mnie przekonała, wszedłem do tego portalu. Okazało się, że ten świat, mimo że jest lepszy, ale jest także trudniejszy. Trudno na nim przeżyć. Nie, ale nic się nie stanie, pamiętaj, zostawiłem dla ciebie dom. Masz, możesz ogółem tam przebywać tylko jeden tydzień. Czas będzie się odliczał. Jeśli zostaniesz tam o jeden dzień dłużej, to wybuchnie, nie będziesz miał już szansy żyć. Więc daję ci tylko tydzień, ja jestem duchem. Uważaj tylko na stworki. Pewnie może znalazłeś sejf, ale jak nie znalazłeś, to on jest pod schodami. To musisz tam, jak nie znalazłeś ogółem żadnego domu, to idź sobie, poszukaj, na pewno znajdziesz, on jest trochę od właśnie tych płyt. Dobra, to jest, ja już kończę i pamiętaj, dam ci jeszcze jedną rzecz, masz tydzień. Na całym świecie porozstawiłem wiele płyt. Musisz ich szukać. Trzymaj się.
What the fuck? Kurde, co to było? Mówi, że będzie mi trudno przeżyć. Dobra, to ja to zabieram. Na pewno mi się to przyda. Dobra, więc lecimy. Mam tylko siedem dni. Ja pierdzielę. siedem dni, nie wiem, czy ja zdążę. Uff. Dobra.
Wiem co, idziemy się przespać. Do domu udostępniłem nam chociaż na te siedem dni ten pieprzony domek. Ale wiem co, i tak tam na pewno bym za długo nie, przy, nie przybywał. Ale dobra, choć na te siedem dni. Wiedziałem, to jest to pieprzone atakowanie, nie? Fuck! Jest! Widzicie? Ciężko będzie nam przeżyć, bo tutaj bo zabieram rzeczy te. Trzeba naprawić ten domek. Niepotrzebnie go rozwalałem. Fuck. Nie wiem, czemu go rozwaliłem, bo chciałem poszukać, to ja nie mam tego. Chociaż tak na razie tylko zrobimy łatę, a zdobędziemy takie drzewko. Dobra, jedziemy. Nie chcemy się zgaszać świateł, bo trochę by to mi zajęło. Dobra.